Jakie jest twoje ulubione ciastko, Aiko? Twoje.
Moje?
No. Twoje.
Moje.
Twoje. Jakie jest twoje ulubione ciastko? Nie wiem. Co dużo myśli.
Nie wiem. 決められない。
Nie możesz zdecydować. Zapytaj kobiety, jakie jest twoje ulubione ciastko. Dzień dobry, ohayo gozaimasu. Mamy tutaj 18 rodzajów KitKatów, słuchajcie, no. To będzie wyzwanie, żeby to wszystko spróbować. Tak, to jest mój dzbanek na kwiatki. Ponieważ ostatnio Aiko kwiatków nie kupuję, to zakosiłem jej do picia wody. Pozostaje nic innego, żeby Emil się poświęcił dla was. 18 rodzajów KitKatów. No będziemy próbować. Byliśmy wczoraj w KitKat Shopie w Ginza i tam można kupić bardzo dużo rodzajów KitKatów. To jest ich sklep flagowy. I mają tam specjalne smaki takich KitKatów, które są no nieosiągalne normalnie w innych sklepach w Japonii, a także oczywiście za granicą. Serio, tych KitKatów jest 200-300 rodzajów łącznie. W Japonii one powstają regularnie, to są często limitowane edycje czasowe albo tylko w danym regionie, czyli na przykład w regionie, nie wiem, wokół Shizuoki czy Uji, tak, czy na Okinawie. No są specjalne takie KitKaty, które można kupić tylko w danym miejscu, w danym regionie. One są sprzedawane często jako atrakcja turystyczna i to jest, powiem wam, popularne, że Japończycy właśnie bardzo lubią te różne dziwne smaki tych KitKatów. Podróżując po Japonii, widzą jakiś nowy, to kupują go, także z ciekawości po prostu, nie? Normalnie pudełko KitKatów potrafi kosztować 500-600 jenów. Takie na przykład o smaku sake, albo o smaku szampana, wina jakiegoś tam. Takie lokalne właśnie edycje potrafią kosztować 500-600 jenów. Więc to jest całkiem niezła cena moim zdaniem. Jest git. Otwórzmy. Cyk. <laughs> Już dla samego tego, co można z tym zrobić, to było warte, żeby to kupić, powiem wam. To wygląda super. Bogactwo KitKatów. Nie miałem jeszcze takiej góry KitKatów nigdy. Dobra, no to bierzemy ze stołu. Próbujemy. 18 rodzajów. Lecimy. Jakiego ja jeszcze nie widziałem? Niektóre z nich już znam. To ja sobie zostawię na koniec, bo już je znam i aż tak bardzo mnie chyba nie fascynują. To jest o smaku yuzushu, czyli takiego likieru z cytryny yuzu. Cytryny, to jest taki cytrus yuzu, bardzo popularny w Japonii na zimę. Więc to są alkoholowe. Odłóżmy te alkoholowe. To może powinienem je później. Znaczy one dużo alkoholu nie mają, to jest, wiecie, tam 0,1% Pewnie niektóre z nich będzie można kupić w sklepach ze słodyczami z Japonii, także i w Polsce, ale pewnie nie wszystkie, bo niektóre z nich są dość unikalne i nie wydaje mi się, żeby wszystko było importowane do Polski. Ja wiem, że jest coraz więcej sklepów w Polsce, które oferują wysyłkę na przykład z Japonii do Polski, albo w Polsce sprzedają w sklepach fizycznych albo online takie właśnie zestawy z japońskimi słodyczami, albo różne KitKaty. No i to jest fajne, że można spróbować właśnie różnych słodyczy z różnych krajów, w tym Japonii, bo Japonia naprawdę jest niesamowitym krajem, jeśli chodzi o słodycze. A tu jest jogurto sake. Jogurt sake, o takie, tego to jeszcze nie widziałem. Taki dziwny. To jest zwykły, klasyczny. Ramu Rezan. Rum z rodzynkami, też alkoholowy. Od razu mówię, że nie zjem tego wszystkiego. Strawberry cheesecake. Sernik truskawkowy. To jest KitKat, słuchajcie. KitKat o smaku tosta z fasolą adzuki. Okej, ten jest najdziwniejszy. Tego też nigdy nie widziałem w Japonii, żeby ktoś jadł tosta z adzuki. No ja lubię adzuki, ale w słodyczach nigdy nie jadłem adzuki w tostach. No, w każdym razie, Aiko twierdzi, że tosty z adzuki są popularne. Ja nigdy tego nie widziałem, nigdy tego nie jadłem. To zaczynam od tego. Mam wrażenie, że mi się rozpuszczają te KitKaty. Jest ciepło w tym pomieszczeniu. Są takie wafelki. Maleńkie. Faktycznie czuć fasolę adzuki. Nie ma w środku. Nie ma w środku fasoli adzuki, ale jest ten posmak adzuki. To jest też jeden z najdziwniejszych. Tego jeszcze nigdy nie widziałem. Ale prawdopodobnie robione przez jakąś wytwórnię sake. Tak samo jak ten tutaj z browaru Kiku Masamune. Na początku jest mega słodki, a potem w środku wyczuwa się odrobinę ten posmak sake, nihonshu i taki lekki jogurcik. To mi się podoba. To mi się podoba, bo mamy tutaj jakieś nowe, nowe wrażenia, słuchajcie. Nowe wrażenia. I o to chodzi w tych właśnie różnych dziwnych smakach KitKatów, żeby były jakieś nowe atrakcje, nowe smaki. Jogurtowe sake? Czemu nie? I tym bardziej, że jeszcze jest biała czekolada. A w KitKatach to nie jest częste, żeby była biała czekolada. Czarny jest z gorzką czekoladą. To jest taki klasyczny KitKat, często spotykany w sklepach. To nie jest jakiś unikalny KitKat. To jest jeden z tych klasycznych smaków, które można znaleźć w Japonii. To jest tak zwana Otona no Amasa, czyli KitKat o słodkości dla dorosłych, czyli po prostu KitKat, który nie jest za słodki.
No i nie jest mocno słodki. Czuć bardzo smak tego wafelka. Trochę jak Prince Polo. Dobra, może następne spróbujmy o smaku rumu z rodzynkami, bo tego jeszcze nie jadłem. Rum z rodzynkami. Lecimy. To jest Tokyo Omiyage. Czyli to jest specjalna, limitowana wersja KitKata na Tokio. Kolor będzie? Uuu, biały znowu. Kolejny biały KitKat. Rodzynki czuć. Mocno czuć rodzynki. Taki rodzyneczek. Jest napis na opakowaniu. Dzieci i osoby, które mają słabą głowę, nie powinny tego spożywać. Jaki będzie? Biała czekolada czy czarna? Biała znowu. Z białą są strasznie słodkie. Czuć yuzu. Czuć yuzu. Ten jest naprawdę spoko. Daję mu 9 za wrażenia smakowe, za posmak, za ciekawy aromat. Sakura Masamune. Świetna wytwórnia sake w Kobe. Byłem tam. Przepyszne sake. I mają swoje własne KitKaty. Biała czekolada znowu. Ja już ten jadłem wcześniej. I on ma lekki posmak sake, ale jest za słodki. Jest strasznie słodki tutaj w przełyku. Zostaje mocny posmak, mocny cukier zostaje. Bierzemy herbatę, co? Green screen nieźle zrobili. Dobra, to my spróbujemy w takim razie KitKata o smaku adzuki z Hokkaido z truskawkami w takim wafelku. Smak bardziej... Jest mocne adzuki. Czuć adzuki w środku. Więc tutaj przynajmniej nie jest okłamane. Jest git. Original olewamy, bo to wiadomo, jak smakuje. Yanbai na break danbe. Czyli pewnie let's take a break w jakimś lokalnym dialekcie z prefektury Gunma. Są lokalne dialekty, które czasem są naprawdę szalone, że po prostu jak ci wyjedzie jakiś dziadek w lokalnym dialekcie, lokalnym jakimś hogen, w ogóle wiesz, takie what the fuck? W jakim ty języku do mnie mówisz w ogóle? To nie brzmi jak japoński nawet. Szalone. O, zielony. Wreszcie zielony KitKat. Mocny... Uuu! Bardzo mocny smak matcha na finiszu. Czuć, naprawdę czuć ten smak i zapach herbaty matcha. Nie jest za słodki. Jest lekko, lekko słodki, ale nie jest przesłodzony. Znowu biała czekolada, o nie. No jest najsłodsze.
Z tych z białą czekoladą ten jest moim zdaniem najsłabszy. Jest koszmarnie słodki. Aż mnie mdli. I nie czuję ani tej truskawki, nie czuję żadnego posmaku sernika, nic. A daję mu 3 punkty zaledwie za próbę, za ładne opakowanie, ale ten jest moim zdaniem najsłabszy. Dobra, lecimy dalej, bo nigdy go nie skończę. Orzechy z żurawiną, taki maleńki. Żurawinka z orzechami jest w dwóch wersjach. Dużo orzechów w środku i kawałków żurawiny suszonej. To mi się bardzo podoba. I taka różowa ruby chocolate. Jest dużo kawałków orzechów i żurawinki suszonej. Czuć tą żurawinę, orzeszki bardzo przyjemnie chrupią. Jest mocno słodki. Jest mocno słodki, albo ja już jestem przesłodzony, więc w sumie nawet nie wiem, jak to ocenić już tak naprawdę w tym momencie. Ale za wygląd i pomysł, no daję 9 na 10, bo jest naprawdę spoko. Piękny kolor, ciekawy, ten ruby. No i jeszcze, no ewidentnie po prostu jest dużo składników tutaj na górze, więc to mi się podoba. Jest biała czekolada znowu. Te KitKaty o smaku sake naprawdę mają delikatny aromat nihonshu. To nie jest ściema. Ma aromat sake, jest wow, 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 ale ten poprzedni Sakura Masamune Daiginjo miał mocniejszy posmak sake na języku. Tu jest tylko aromat, więc ten klasyczny KitKat o smaku sake moim zdaniem jest słabszy od tego Sakura Masamune Daiginjo. To jest klasyczny matcha gorzki. Wielki zawód. Wielki zawód moim zdaniem. Nie czuć w ogóle herbaty matcha. Jest słodki ten wafelek. Ładny ma kolor, ale nie czuć w ogóle zielonej herbaty, nie czuć w ogóle matcha. Bardzo słaby. Kawowy ma bardzo ładny kolor. Lekko gorzka czekolada, nie za słodki. Wafelek fajnie chrupie. Jestem na tak. Nie jest to może smak kawy, czy coś takiego, ale lekko gorzkie, jest przyjemnie. Mi się podoba. Jestem na tak. Okej, wreszcie kolejny nowy kolor. To mi się podoba. Lubimy. Jaki ma aromat tej palonej właśnie herbaty, hojicha. Ekstra. Daję mocną dziewiątkę za fajny kolor, oryginalny kolor. Piękny zapach herbaty hojicha. Nie jest za słodki. Zjedzmy najpierw truskawkę.
No, widzę, że to będzie sam cukier, taki to ruby chocolate. Będzie strasznie słodkie.
Strasznie słodkie.
A pozwólcie, ja nie będę jadł tego do końca, tego KitKata już. On jest za słodki. On jest za słodki. Ma posmak tej truskawki. Ma posmak truskawki, ale jest po prostu tak masakrycznie słodki, że aż mi niedobrze. Tego już kiedyś jadłem, wydaje mi się. To jest z Hiroshimy, z Miyajimy. Wyspa Miyajima to jest znana wyspa przy Hiroshimie, gdzie są jelonki. Mhm. Pachnie jak te ciastka. To są ciastka z fasolą adzuki w środku. One są bardzo dobre, bardzo znane na Miyajimie. Mają kształt klona. Fajny jest. Nowe doświadczenia smakowe. Faktycznie smakuje jak te ciastka z Hiroshimy. Nie jest za słodki. Nie zostaje, wiecie, przy tym z truskawki to po prostu w gardle ci zostaje taki cukier ostry, nie? Aż się dobrze robi, mdli. Ten jest naprawdę dobry. Ten jest naprawdę ciekawy. Jak najbardziej mogę go polecić na spróbowanie. Daję mu 8 na 10, bo fajne wrażenia smakowe i nie jest za słodki. I zapach ciekawy. I ten żurawinowy naprawdę mi się podoba, bo już widać, nie? Że jest dużo tych kawałków orzechów, żurawinka w środku. Jest naprawdę spoko, jest naprawdę atrakcyjny wizualnie. Nie wiem, co z tymi KitKatami zrobię. Pewnie będę wrzucał do paczek dla patronów. Wrzucamy z powrotem. Tak wyglądał unboxing i test 17 smaków różnych sake, bo wiadomo, jak to smakuje, więc nie będziemy już tego otwierać. Bo padł tutaj trupem. Naprawdę, naprawdę świetny pomysł na prezent. Ja myślę, że jeszcze kupię to nie raz, jeśli będzie to jeszcze dostępne, bo jest to naprawdę, naprawdę fajny pomysł i wiem, że KitKaty w Polsce są lubiane i lubicie próbować różnych ciekawych smaków KitKatów. Więc pakujemy to. Dziękuję za oglądanie tego testu różnych ciekawych, dziwnych smaków. Super. Nie wiem czemu, ale sprawia mi to jakąś niezłą frajdę. Wyrzucanie wszystkich tych KitKatów. <laughs>